Świętujemy dziady.
Do cmentarnej kaplicy przybywają mieszkańcy niedalekiej wioski w celu odprawienia dziadów.
Zgromadzonym przewodzi guślarz. Świece gasną, a chór odśpiewuje pieśń.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz przywołuje duchy lekkie.
Przybywają duchy Józia i Róży.
Guślarz pyta, czego im potrzeba.
Przylatujemy na dziady, nie dla modłów i biesiady, nie potrzebna msza ofiarna, nie opączki chrusty, prosimy gorczycy dwa ziarna, a ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty. Posłuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie!
Guślarz wręcza dzieciom ziarna gorczycy, a one znikają.
Północ. Guślarz wzywa duchy ciężkie.
Pojawia się przerażające widmo.
Ja nieboszczyk, pan wasz dzieci, wszak to moja była wioska, dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie.
Widmo prosi o wodę i dwa ziarna pszenicy, aby nie tułać się już więcej po świecie.
Przylatuje ptactwo, które sprzeciwia się pomocy widmu.
Zwierzęta byli niegdyś jego sługami. Kruk ukradł panu jabłko, za co karą była chłosta, której nie przeżył.
Po kruku odzywa się sowa, która za życia była wdową z dzieckiem. W Wigilię przyszła prosić pana o zapomogę, ale ten przepędził ją, w wyniku czego zamarzła na śmierć.
Zjawa pana wie, że nic mu nie pomoże i mówi.
Sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był człowiekiem ni razu, temu człowiek nic nie pomoże.
Guślarz przepędza zjawę.
Oraz zapala wianek, by wezwać duchy pośrednie.
Pojawia się biała zjawa.
Na głowie ma krasny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią lata motylek.
Zjawa nie zwracała uwagi na innych ludzi, dlatego teraz nie może dostać się do nieba ani dotknąć ziemi. Prosi, żeby ktoś przyciągnął ją na ziemię.
Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Guślarz tłumaczy, że jej prośba jest niewykonalna, ale za 2 lata dostanie się do nieba.
Guślarz rzuca w kąt kaplicy garść maku i soczewicy, a dziady dobiegają końca.
Nagle zebranym ukazuje się kolejny duch.
Guślarz pyta się pasterki, czy nie siedzi na grobie, ponieważ widmo patrzy się tylko na nią.
Ducha nie da się wypędzić, więc guślarz nakazuje wieśniakom wyprowadzić pasterkę z kaplicy.
Zjawa podąża za nimi. Gdzie my z nią, za nią wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Świętujemy dziady, duchy widać wszędzie, odprawiamy czary. Co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Świętujemy dziady.